Cześć, w następnym odcinku mój pupilek. Dzisiaj wam przedstawię mojego pupilka. Kto jest takim matematykiem, to dostałam go, jak miałam 2 latka. Dostałam go, jak miałam 2 latka. Teraz mam 11. Kto będzie chciał, weźcie, policzcie, ile on miał lat.
<laughs>
Ile on miał lat. Tylko nie piszę, że 8, tylko na przykład 30, nie wiem, 6, bo tam się chyba liczy jakoś tam razy 7 czy jakoś tak, nie wiem. Dlatego obliczcie mi. I teraz przedstawię wam mojego pupilka. Naszego pupilka. Cześć!
Ma na imię?
Ma na imię. Wabi się Czaruś. Nie lubi się bawić. Nawet może potwierdzić. Lubi tylko wskakiwać do wózka. Takiego, wiecie, dla lalek. Lubi jeść
To ma problem.
zupki chińskie, suche. Jeszcze lubi jeść chipsy i tam różne słodycze. Co jeszcze?
Jak wam się podoba Czarek? Nie, że w takim sensie, tylko czy jak jest słodziak, to dajcie łapki.
Udajcie łapki w górę!
Do niego.
I subskrybujcie nasz kanał, bo dużo, bo my chcemy...
No. Wiedzieć, co mam nagrywać. <laughs>
Co, właśnie, nagrywajcie, co, jaki mamy jeszcze pomysł, ale też chcemy, żeby nasz kanał
Był taki ożywiony, nie?
ożywiony, taki, no nie wiem, jak to wytłumaczyć.
Żeby dużo było tam lajków, subskrypcji i komentarzów, nie?
Właśnie.
To by było na koniec, nie?
Dobra, macie jeszcze tu Magdę. Dobra, albo nie macie Magdy.
Dobra.
Oglądajcie jej kanał Magdalena Markun, a ja oczywiście Oliwia Budziak.
Nie. No. No to do zobaczenia, pa!
Mój pupilek! Pa! Dajcie łapki w górę!
Pa!
Pa!